Nastolatkowie borykają się często z tymi samymi problemami, z którymi borykali się ich rodzice, będąc nastolatkami. Ja dziś chciałbym powiedzieć, opowiedzieć rodzicom o tym, co się dzieje w mózgu nastolatka, dlaczego nastolatek funkcjonuje tak, jak funkcjonuje, ponieważ jego mózg nie jest mózgiem dojrzałym, a w relacji dorosłego z dzieckiem za tę relację odpowiada wyłącznie dorosły. Młodzież przeżywa dziś szczególnie dużo problemów, nie tylko normatywnych, tych związanych z typową desynchronizacją obwodów neuronalnych, z dorastaniem, które jest charakterystyczne i różnorodne dla wielu młodych ludzi. Boryka się także z nowymi, bardzo niebezpiecznymi zjawiskami, między innymi z tym, co dzieje się w mediach społecznościowych. My, dorośli, często w mediach społecznościowych ślizgamy się jak surfer po tej zewnętrznej warstwie, nie mając kompletnie świadomości tego, co dzieje się w środku. Nasze dzieci nurkują w te media, nurkują w zamknięte, administrowane grupy i tam często spotykają się ze zjawiskami, na które nie są gotowe rozwojowo, z treściami, które są bardzo toksyczne, uszkadzające. I właściwie my, często dorośli, nie mamy świadomości, z czym mierzą się młodzi ludzie. Mamy bardzo wiele problemów związanych z depresją, ze stanami, z kryzysami w szkole, wśród rówieśników. Myślę, że ważną rzeczą jest to, żeby wskazać rodzicom, na jakie zachowania sygnałowe powinni zwrócić uwagę. I żeby pamiętali, że najważniejszym, najskuteczniejszym czynnikiem chroniącym nasze dzieci jest zbudowanie z nimi dobrej, bliskiej, serdecznej relacji. Nie ma skuteczniejszej metody ochrony naszych dzieci.
Wtedy dogadujemy się i to robimy.